Ludzie nieraz nie mają w poszanowaniu Eucharystii, nie przyjmują komunii, bo proszę księdza, no chodziłem do komunii i też się w moim życiu nic nie zmieniło. Kochany, bo to jest dopiero historia, która się rozwija. To jest serial, który się rozwija. To jeszcze żeś do połowy serialu nie dojechał. Wiesz, jakie tam będą zakręty? Ale musisz to wszystko przeżyć. Musisz tego wszystkiego doświadczyć, żeby się rozkochać. Żeby się rozkochać. Za co kochamy właśnie seriale, filmy, że nam pokazują historię, że nam pokazują historię, że razem z bohaterami przeżywamy ich drogę. Można by pokazać początek filmu i koniec filmu. Był taki Janek Kos na Syberii i ożenił się z Marusią. Koniec filmu. 3 minuty. I nie mielibyśmy kultowego PRL-owskiego tasiemca. Musieliśmy przeżyć tą całą historię. Ktoś tam umarł, ktoś tam zginął. Panie Jezu, otwórz nasze serca, które się zachwycają bzdurami, jakimiś zupełnie przypadkowymi sprawami. Otwórz nasze oczy i serca, byśmy pokochali serce Twoje, serce Ojca i serce Ducha. Amen.